Wystarczą mi dwa listki. Bardzo ostrożnie trzeba postępować, bo liście juki są ostre. Dzisiaj zrobię sobie odżywkę i szampon w jednym. To bardzo proste. Liść juki, wystarczy jeden mały, słoik, woda i uwaga, zaczynamy. Tą pierwszą warstwę trzeba po prostu zdrapać. To umieszczamy w słoiku i wlewamy wody. Tak. Połowę tylko zużyłam z tego listka. Teraz zakręcamy wodę i czepiemy, mieszamy i mamy dwa w jednym. Najpierw sobie na 15 minut nałożyć na włosy jako odżywka, a potem ładnie wcierać, masować i mamy jako szampon, bo to jest taki naturalny szampon do włosów, ale też może służyć jako odżywka do włosów, szczególnie polecana dla tych, którzy mają problemy z łupieżem lub z tłustą skórą głowy. To właśnie z juki. Zobaczcie, jak mało tego potrzeba. A tutaj mamy włókna. Z tego, moi kochani, można na szydełku zrobić sobie zdrowotne sandały, klapki. Ktoś, kto ma problemy ze stopami, bardzo polecam. Można również zrobić herbatkę, tak jak Wam pokazywałam. Tak się zastanawiam nad tym, czy sama sobie nie zrobić takich właśnie Sandałków, może sandałki nie, na początek zrobię sobie bransoletkę, bo to podobno jest bardzo dobre na reumatyczne takie schorzenia, na zapalenie stawów. Zobaczcie, jakie to po prostu wystarczy zostawić na parę chwil na słonku, wyschnie i na szydełku zrobić sobie bransoletkę. Zrobiłam sobie z juki napar. Piję go teraz 2 razy na dzień, żeby, <clears throat> no wiecie, ja mam ciągle coś z gardłem. No, pójdę też zbierać dziewannę, bo tego jeszcze nie wypróbowałam. Moja jeszcze nie zakwitła i pójdę ją zbierać. Być może, że to będzie ziółko, które mi pomoże. I teraz się przeziębiłam na tych basenach. Patrzę na tą moją budleję i jestem zachwycona ilością motyli. Bardzo Wam polecam jukę. Słuchajcie, ten szampon to tylko taka nazwa szampon. Chodzi o to, że to jest też odżywka naturalna na włosy. No ja mam bardzo suche włosy, ale ci, co mają problemy, jeśli chodzi o łupież, to polecam Wam to od razu wykorzystać. Juka jest o tyle fajna, że jest dostępna przez cały rok, jeśli macie ją w ogrodzie, bo ona nie traci tych liści. Ona jest wiecznie taka zielona przez cały rok, więc zawsze można podejść, zerwać i raz w tygodniu, czy tam raz na 2 tygodnie wykonać sobie takie zabiegi właśnie z juką. I herbatki, które bardzo wspomagają. Poczytajcie. Dziękuję, że byliście ze mną. Zabieram się do obierania porzeczek i robienia dżemu. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za wszystkie komentarze i w nich takie miłe sugestie, co mam robić i dzielenia się z przepisami. Bardzo dziękuję. A ten przepis od pani z komentarza zamieszczę w opisie pod tym filmikiem, żebyście mieli szybki dostęp. Dobrze? Pa!
Czy ktoś widział tyle motyli? Proszę. O, jakie piękne, jakie piękne. Jakie piękne, jakie piękne. Jakie piękne. Aż Lusiu się zdziwił, prawda, Lusiaczku? A tu zasadziłam sobie kolejne szałwie. Lusiu zmęczony, cieplutko, tak, Lusiaczku, tak. Odpoczywaj sobie, koteczku, odpoczywaj. On zawsze się kładzie i zaprasza do głaskania, tak żeby go smerać po brzuszku. Bardzo lubi, tak? Bardzo lubi takie pieszczoszki, tak? No właśnie. Porzeczkę pierwszą zerwałam i opowiadałam Wam mnóstwo rzeczy, które się nie nagrały. A więc od nowa. Dzisiaj zrywam porzeczki, bo tak sobie wnusiu życzy i bardzo lubi dżem porzeczkowy. Natomiast czarnej porzeczki, którą też dzisiaj planuję zerwać, będę robiła tak zwaną ceremonię. I tą ceremonię dostałam przepis w komentarzu. Jeśli zobaczycie ostatni filmik, to tam pani przedstawia ten przepis, ale może ja go skopiuję i dam w opisie, jak z czarnej porzeczki zrobić tak zwaną ceremonię. A tymczasem zbieramy czerwoną porzeczkę. Z tego zrobię zwykłe, normalne dżemy. Jak ten mój wnusiu tutaj był, to tak sobie właśnie wspominam, jak to było ze mną. Najważniejsze co jest, żeby zachować wspomnienia o starszej osobie, o babci, o dziadku, jak najlepsze. I ja takie właśnie mam. Tak do 5. roku życia byłam u babci i u dziadka na wsi, a potem szkoła, no to mama już mnie ściągnęła do miasta. Babcia była bardzo niezadowolona, nawet planowała tam, żeby po prostu mnie zostawić <laughs> u niej na stałe. No, na co mama się już potem nie zgodziła. No i tak to na każde wakacje szkolne jeździłam do babci i dziadka.
Zaliczyłam w swoim wieku może 2 razy kolonię albo jakiś jeden obóz i to wszystko. Resztę to może jakieś takie zakładowe wczasy, jak to były. Zaliczało się nad morzem i z tego nadmorza jechaliśmy właśnie do dziadków. A gdzie? Województwo Gorzów Wielkopolski, koło Choszczna, wieś. Ale to nie jest taka wieś, bo jeszcze od tej głównej wsi trzeba było długo jechać wozem, 6 kilometrów. Tam była kolonia, gdzie były 3 domy, otoczone lasem, łąkami, polami uprawnymi, a przy domu była też wspaniała właśnie łąka dla koni, krów i 2 stawy. Oj, słuchajcie, w tych domach pozostałych też były dzieci, więc tworzyliśmy niezłą bandę. Co ja się tam wybawiłam? Nas nikt nie kontrolował, po prostu. Nikt nas nie kontrolował. Robiliśmy szaleństwa. Tak jak czytałam książkę Dzieci z Bullerbyn, no to podobnie. Były też drastyczne chwile, oczywiście, jakieś ocierające się o śmierć, ale przeżyliśmy wszyscy i wszyscy mamy wspaniałe wspomnienia. A moja babcia z dziadkiem, gdy ich dzieci, a mieli ich 6, były jeszcze młodsze, mieli dużą tą gospodarkę, mieli dużo krów, dużo koni, dużo świń. Ja już tylko pamiętam 2 krowy, 2 konie, mnóstwo świń, no i wiadomo, indyki, kaczki, kury, słuchajcie, króliki, gołębie nawet. Fajnie wychowana byłam całkowicie przy zwierzątkach. Najbardziej lubiłam spędzać czas w stajni, a w szczególności jak klacz się oźrebiła. I był taki jeden czas, że klacz, Gniada się nazywała, bo mój dziadek zawsze nazywał konie według maści konia, a więc Gniada. Gniada oźrebiła się i mieliśmy wspaniałego konika, Bułanka, bo właśnie był jak bułeczka taki. Ojejku, ja po prostu oszalałam na jego punkcie, ale był do końca z dziadkami, do końca to był silny, piękny koń. Mieliśmy jeszcze kasztankę, pamiętam, od tej gniady, też była świetna. Mieli olbrzymią stodołę, olbrzymią oborę, stajnię i osobno było dla świń taki duży budynek, gdzie był parownik na przykład na ziemniaki.
I dziadek te ziemniaki parował i zawsze przynosił miseczkę do domu. Ach, ach, cudownie. A no wiadomo, że jak są krówki, to jest mleko. Z mleka jest śmietana i masło i co tam. I kwaśne mleko, i sery babcia robiła. Te sery wkładała w taką pieluszkę. One tak ociekały, zawsze miały taki śliczny kształt. Powiem Wam, że moja babcia była wyjątkowa, wyjątkowa. Zresztą moja mama to mówiła. W szafach to było po prostu tak poukładane jak pod żyletkę, wykrochmalone, wyprasowane, no po prostu niesamowicie, słuchajcie, niesamowicie. Te ręczniki, te pościele, a nie było kranów, woda była ze studni, zawsze piec cały dzień od rana do wieczora się palił, zawsze się gotowało na piecu. Uwielbiałam, jak babcia robiła mi taką zupkę zacierkę mleczną i jajeczko z mąką, taki jakby a la makaronik robiła i dawała mi. Słuchajcie, pamiętam sytuację, jak jechałam z moją babcią i z dziadkiem do miasta na targ sprzedawać masło, bo dziadek też oddawał mleko do mleczarni. Ale raz na jakiś czas jechaliśmy na targ do Choszczna i tam właśnie ja myślałam, że będziemy stać, że będziemy tak to sprzedawać. Nie, i to wozem jechaliśmy. Nie, tam już stali klienci, byli, już <laughs> czekali rano. Słuchajcie, babcia miała tak pięknie te masełka zrobione w pergamin, obłożone, miała taką specjalną formę do robienia tych kostek, taką drewnianą. No i to bardzo wcześnie rano jechaliśmy, żeby nie było ciepło, żeby to wszystko elegancko tak przekazać. No i tam wozili różne rzeczy do sprzedania, tak? Ale tak normalnie to żyli z tej gospodarki, mieli swoje jedzenie. A dzieci, czyli mój tata i jego siostry, które też wybyły do miasta, nikt nie został potem na gospodarce, to wszyscy przyjeżdżali pomagać na żniwa. Potem się jechało właśnie też do młyna, pamiętam, zboże dziadek sprzedawał, miał zawsze swoją mąkę. Babcia miała takie wspaniałe kufry drewniane, słuchajcie. I w tych kufrach, ja uwielbiałam, jak ona to robi w tych kufrach, taką wielką misą nasypywała tyle, ile mąki, ile potrzeba, nie? Tak w takich małych woreczkach to wszystko było. Wspomnienia mam fantastyczne, ale wiecie, co najbardziej lubiłam robić? Haha, łowić ryby.
Na tych stawach stały, nikt tego nie wynosił tam na stałe. Dziadek zawsze stawiał wędki, które sam robił, zwykły patyk, zwykła żyłka, zwykły spławik, haczyk i koniec. I to się zarzucało i wyciągaliśmy ryby. Przeważnie się łowiło pod wieczór, wtedy ryby brały. No ja wychowana na wsi, ale robaków się bałam, asie, płotki, a niektórzy łowili też i duże szczupaki. Gospodarstwo tylko prowadził mój dziadek. Z tamtych domów rodzice od moich kolegów i koleżanek pracowali w tych większych wsiach, a to pani jedna pracowała w kiosku spożywczym, a jeden pan był listonoszem, a drugi na kolei. Bo mój dziadek był tylko gospodarzem i to taki z pełną parą, słuchajcie. Jak była zima i trzeba było jechać po wnuki na stację, czy babcię zawieźć na stację, bo chciała jechać do miasta, do lekarza, czy tam coś innego załatwiać, to miał też sanie. Pamiętam najbardziej smak i zapach dżemu malinowego. Jak babcia to zrobiła latem, to do jesieni ten dom pachniał maliną. No po prostu to było coś niewiarygodnego. A były tam takie lasy malinowe, więc myśmy z takimi kankami chodzili. To co, nie będę już marudziła. Zrobię dzisiaj dżem. Jeszcze kawałeczek i będzie koniec.